Witajcie, widzowie, to znowu ja i bardzo wam dziękuję za 11 subów. Teraz bardzo chcę bić 50. Wiecie? Obiecywałem wam, że będzie Q&A, lecz nikt nie zapytał, nikt nie dawał pytania, więc po prostu ja wam powiem więcej o sobie. Ok? Tak możemy się umówić? Też chcę wam przypomnieć, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapkę w górę. O taką jak moją łapkę w górę. O. No i chciałbym wam powiedzieć coś więcej o sobie, bo pamiętam, że w pierwszym odcinku coś tam o sobie powiedziałem, ile mam lat i jak mam na imię. Ale to chcę powiedzieć trochę więcej. Do której chodzę klasy, to do drugiej chodzę. Ogólnie to no, zapewne, jeżeli będę zarabiać pieniądze, to kupię sobie taki stojak na kamerę albo na telefon, żeby nie trzymać ciągle w jednej ręce i tak jedną ręką, bo jak chciałbym dwie ręce pokazać, to musiałbym tą i nie mogę tak. No chyba, żebym postawił telefon, no to wtedy bym mógł. No i też chcę powiedzieć, że chcę wam przypomnieć o dwóch rzeczach, że już wymyślam, jak będzie mniej więcej brzmiała piosenka 99 dni w lesie. Tak, nawet nie ma trzeciego odcinka, już wymyślał piosenkę. To trochę dziwne. Ale ja już taki jestem. Po prostu jestem podekscytowany, że tak nam idzie. W ogóle zapewne albo polubiliście Kacpra Osiala, albo bardzo lubicie to, jakie umie on triki. Więc będzie więcej takich filmów. Może jak się nauczy na jednym kole, to pojeździ na jednym kole. Podskoczy jeszcze rowerem. Bo mówił mi, że to jest bardzo ciężki rower i że ciężko się wybić od ziemi. No chyba, że się rozpędzi, to wtedy tak. Też chciałem wam przypomnieć, że na 100 subów pokazuję twarz.
Już prawie na jednym filmie pokazałem, bo pokazałem w lustrze, ale zagrywałem telefonem. Całe szczęście. Bo bym usunął już ten film. No i chciałem tyle powiedzieć i wam przypomnieć. Ja was żegnam. Pa! A i bardzo dziękuję znowu za te suby.